Witam serdecznie, ja jestem Fubu, albo Jaruś, i zapraszam po raz kolejny na serwer metin2.pl, serwer SAMOS, gdzie rozpocznie się gildia pomiędzy gildiami Bezszelestni a gildią Valiosa. A więc klikamy na egzekutora bitewnego, pokaż listę bitew Bezszelestni kontra Valiosa. Są to eliminacje do turnieju Skillem i mieczem. Turniej jest organizowany przez Team Metin2 PL. W lewym narożniku widzimy gildię Valiosa. Są to niebiescy, czyli jak wy potocznie nazywacie smerfy. Skład ekipy jest następujący. Bones. Tutaj widzimy Surkę o niku Demo Jinek. Następny jest Inspektorek, szamaneczka Woj Body Buff. What the fuck? Woj Body Buff? <laughs> No ale też tak może być. Oraz Ninja w roli głównej o niku Mimisis. Całkiem, całkiem sympatycznie. Jeszcze biegnie reszta ekipy gildii. Mianowicie biegnie tutaj pan o niku Marin oraz szaman o niku Drink and Life. Jeszcze jeden Surak Sendronos. Całkiem spora ekipka i tutaj jest, widzimy Bodziak, Bodziak, Surka, Surka, jedna ninja, szamanek, jeszcze z tyłu leci Bodziak o niku Yumaxi. Tak? Yumakasi, przepraszam cię bardzo, mistrzu. Życzymy gildii Valiosa wygranej. W prawym narożniku jest gildia serwera SAMOS. Z nowego serwera SAMOS. Nie wiem dokładnie, skąd ona się wzięła, czy z S3, czy z S1, nieważne. Jest to gildia Bezszelestni, a skład gildii jest następujący. Mam tutaj szamana o niku Droj Boli Boli, <laughs> a doktor Oj Boli Boli, przepraszam. Następnie Surka WP o niku Mastablasta, Ksaju, tak dobrze mówię, i Ksaju, jest to szaman. Kolejny szaman, Alineczka, lol, to już jest trzech szamanów i dwie surki Marco.
Przepraszam, Maroko, przepraszam. <laughs> Te niki są pojebane wasze, <laughs> bez obrazy. A więc tak, Maroko i Xayoo i oraz będzie też trzech szamanów. Tylko taki składzik mają. Coś tutaj jest, kurde, nie w ten deseń. Może jeszcze ktoś dojdzie. Trzech szamanów i dwa razy surak. No dobrze. Taki jest oto skład, czyli 5 na 9. Chłopaki zagrają całkiem, że tak powiem, OP. Trzech szamanów, dwie surki. No, może być grubo, może być grubo. Nie powiem, nie powiem. Zobaczymy jeszcze składzik gildii Valiosa. Ktoś tam się zalogował, bo poczułem Lagenmachen. Zobaczymy jeszcze składzik gildii Valiosa. Jest 9 na 5, czyli składzik mają też bardzo mocny. Mają raz, dwa, trzech bodziaków mają, dwie surki, dwóch szamanów i jedną ninję. Przepraszam, dwie ninja. Dwie ninja. No kurde, powiem wam szczerze, że wojna będzie ciekawa. Stawiałbym oczywiście na gildię Valiosa, ale jako że na Pelu szamani też mają moc, także podejrzewam, jeśli nie mają odporności na magię, to będzie z chłopakami ciężko. Ciężko będzie. Podejrzewam, że to nie są bufy. 100. level, 104. No zobaczymy. Dobra, pierwsze starcie zaraz będzie. Chłopaki już się zbierają w kupę. Poszło. Oczywiście halerka napierdala z błysku. Z błyskawicy. I poszło. Pierwszy punkt, 3 punkty dla gildii Valiosa. Wow. Wow. Ale go rozjebało. Dwóch suraków leży i kwiczy. Ogląda się, opala się na plaży, kurwa, Mahama Beach. Co tu się dzieje? 6-0 dla gildii Valiosa. 7-0. Kurwa. Aaaa. Nie, przepraszam, wróć. Znaczy podejrzewałem, że będzie... Co ja podejrzewałem? Ja nic nie podejrzewałem, po prostu gildia Valiosa ma przewagę taktyczną, tak? Ma przewagę, ponieważ ich jest 9, czyli lecą w tym momencie na masę. Poza tym mają bodziaków, którzy robią też niezły rozpier... ol. Także wcale bym się nie dziwił. Aczkolwiek szkoda troszeczkę gildii bezszelestnych. Dobrze mówię? Tak. Szkoda troszeczkę gildii bezszelestnych. Troszeczkę mało mają playerów.
No tak troszeczkę szkoda. Widzimy, do gildii Valiosa jedna osoba dołączyła, bo przed chwilą było ich 9. Do Bezszelestnych też jedna osoba dołączyła, ponieważ było ich 5, a jest 6. Więc po jednym tutaj dołączają. W tym momencie Gildia Valiosa wygrywa z Gildią Bezszelestni 17 do jaja, do 0. Jest nieciekawie. Valiosa tutaj jest zbufowana, czeka. Czeka na rozkazy swojego lidera. Pamiętajcie, chłopaki, żeby odpalić skille gildii. Przynajmniej lider powinien odpalić. Najlepiej byłoby, gdyby lider odpalił. Okej. Wlazł BM-ek chyba mi się wydaje. Ktoś wlazł, zobaczymy. Dobra. Ponowne starcie. Próba numer 2. Zobaczymy, czy Gildia Bezszelestni... Tak, nadrobili jednym punktem. To jest dla nich plus. 2, 2, tak jest. Drugim punktem nadrobiła Valiosa. Czy przepraszam, Valiosa nadrobiła jeden punkt, Bezszelestni. Ouu, 19 do 4. Jest całkiem ciekawie. Jest całkiem ciekawie. 21. Bezszelestni odrabiają pomalutku. 5 punkcików, 6 punkcików dla Bezszelestnych, 23 dla Valiosa. Chłopaki w zwarciu. W zwarciu trzymać się razem, trzymać się w kupie. Jest 7 do 24 dla Gildii Valiosa. Ninja poległa z czerwonych. Ninja poległa z czerwonych. Tutaj lata ktoś niezbufowany. Daj mu bufa, nie opierdalaj się szamaneczką. Szaman się włoży na klatę, zrobi pompkę. Surkę tutaj męczą. Patrzcie, szamanka obrabia szamana. Przepraszam, surkę. W tym momencie jest 9 do 28 dla Gildii Valiosa. Chłopaki, kurwa, trzymam za was kciuki, nie dajcie się, nie dajcie się. Uciekaj, uciekaj, brachu, uciekaj. Jeszcze na koniec jedną skilla. Ajajajajaj, obrabiałem go, obrabiałem go. No, no niestety. Niestety szamanka z patelnią go dobiła. Cholereczki też tutaj swoje próbują coś działać. Archer też tam napierdala gdzieś tam ukradkiem. A może mi się uda kogoś zabić, a może jeden punkt mi się uda zabić. Bijcie szamana bufa, bijcie bufa. Mają tutaj bufa, nie mają bufa. Ktoś tam z tyłu dał miasto. W tym momencie Bezszelestni przegrywają z 200 punktami na koncie. Gildia Valiosa posiada 34 punkty i wychodzi na prowadzenie, moi drodzy. Wychodzi na prowadzenie. Przypominam, że o godzinie 20:10 będzie wojna Gildii Ravens kontra Not For You. Na to czekam, na tą wielką spinę. W tym momencie Bezszelestni obejmują 16 punktów na Na lewym dolnym rogu, na tabliczce znamionowej. Gildia Valiosa prowadzi 35 punktami i ma przewagę 15 punktów nad gildią Bezszelestni. Jest bardzo ciekawie. Nie ukrywam. Znowu Archer atakuje. Zajebali czerwonego. Czerwony leży. Próbują, coś tam próbują, coś tam próbują, coś tam próbują. Archer, szamanka goni Archerka. Nie, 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 nie. Lecą chłopaki. Szaman, nie, przepraszam, Archer ucieka od truty. Pewnie go ninja otruła. Chyba kto inny. <laughs> Chyba że ktoś ma trucie w wachlarzu, to wtedy bym się nie zdziwił. O, biedny szamanek padł. O, surka się złożyła, dwa zgony, widzicie? Dwa zgony. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Leży. 31 dla gildii Bezszelestni. Pomalutku odrabiają straty. Dobrze wam idzie, panowie. 34 do 46 dla Valiosa. Panowie, skupić się, kurwa, skupić się. Jest 6 na 10. Valiosa ma przewagę w liczebności. 34 do 48. Kurwa, panowie, no 12,5, co ja pierdolę. 8 plus 6, 14 punktów przewagi. Dobra. Valiosa Bezszelestni na chwileczkę poddają się. Wracają do swojego punktu startowego. Przemyślenie teraz będzie. Zaraz się zbufują. Obgadują pewnie sprawę na TeamSpeaku. Jakby tutaj podejść, jak tam do niej zahaczyć, jak im przyjebać z młotka. Jakich tam tego, wiecie, o co chodzi, nie? Okej, pełny buff. Tak, włączył ochronkę koleś. Szamaneczka jeszcze bufuje. Master Blaster. No i co, panowie? Sama się też bufuje, jest okej. Sweet Forcie jebniemy. Poszli. Idą. 6 z pałą, jeden z dzidą. Okej. Stanęli w bramie, nie? Tak, myśli. Myśli, co by tu zrobić. Jednak wychodzą, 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 uwaga. Poszły konie po betonie. Okej. Liczymy na gildię Bezszelestni. Tak, odrobili jeden punkt, ale także jeden punkt stracili. 37 do 51. Valios zaprowadzi. Wygrywa. Rozpierdala system.
Szamani walczą, walczą. Helerka też, skowy poleciał, smok poleciał. Surka z półobrotu salto zrobiła. Surka ma rozpro na papce. Ma rozpro, tak. Ale duszek napierdala, to jest właśnie dobre. Surka poległa, z czerwonych oczywiście. Wynik 43 do 59 dla gildii Valiosa, brawo. Archer stoi, dyma. Bao Bao zapierdala też. Poszedł skobyt, poszedł skobyt. Ninja podpalona ucieka, Archer podpalony ucieka. Próbuje, jeszcze wzdechem sił przyjebał ze strzały. Jeszcze próbuje nawalać. Jeszcze próbuje nawalać. Helerka było widać uderzenie błyskawicy, czy jak to tam się nazywa, nie wiem, nie wiem. Szamaneczka podpalona ucieka. Walczy Surka z Bodziakiem, zobaczcie. Surka wcale się nie przejmuje, że Bodziak go bije. Rzuca rozpo dalej. Miota nim jak szatan, zobaczcie, miota nim jak szatan. Ale przyszedł szaman na pomoc i złożyli Bodziaka, jest ładnie. Dobrze, bezszelestni pomogli. W tym momencie jest 49 do 71 dla gildii Valiosa. Surka ponownie rzuca rozpro. Rozproszenie magii. Valiosa atakuje, atakuje. Coś tutaj się dzieje za akcja. Nic. Ninja w sumie troszeczkę pobiła Bodego. Aj, dobili, dobili Suraka, biedny pad leży, tylko mu się ostrzeg świeci. Biją teraz szamaneczkę. Aj, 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 aj. Szamaneczka chciała się zatrzymać i uderzyć w killa, ale niestety poległa. No i kolejna przerwa na przemyślenia taktyczne. W tym momencie gildia Valiosa wygrywa 76 punktami. Gildia Bezszelestni z wynikiem 53. Idziemy po raz kolejny na spota do gildii Bezszelestni. Zobaczymy, co tam się dzieje u nich w narożniku. Wszyscy się bufują. Tak, podchodzą bliżej, żeby mieć podgląd, co tam się dzieje. Bardzo dobrze. Sweetfocie, jebiemy? Nie. Jednak idą, idą. Idą, próbują dalej coś działać. A może coś działamy. Kto tak leci na pały do przodu? Maroko. No i po raz kolejny. Chłopaki się rozproszyli. 54 do 78 dla gildii Valiosa. Poszedł skowy, tu szamanki.
Rozpro poszło. Sura chciał zgasić surkę BM. Ochronkę chciał mu zgasić, ale coś mu nie pykło. Dalej jest, tak jest. Surka ucieka otruty. Spierdala tam za krzaki. Szamanka ma rozpro, nie może się w tym momencie buchnąć. Musi poczekać, aż rozpro zniknie. Archer próbuje swoim krótkim sił. Jest 63 do 85, 64-85 na gildii Valiosa. Przypominam, że Bezszelestni mają skład 6-osobowy, a Gildia Valiosa ma skład 10-osobowy. Jest 67 do 88 dla Gildii Valiosa. No kurde, powiem wam szczerze, dużo wam nie brakowało, chłopaki. Aczkolwiek moim zdaniem Bezszelestnych zabrakło kilka osób. Jakiś mentalizm z bronią dwuręcznych przydałoby się z jednego. No i też troszeczkę <clears throat> BM-ów by się przydało. Poszedł COVID. Szaman próbuje się bufać. Leci strzałeczka. 74 do 95 dla Gildii Valiosa. Ostatnie minuty, ostatnie sekundy. 96. Poszło, kurwa. 74. Leją, leją, leją. Poszedł. Archer został jeszcze przyciągnięty na koniec gleba, bocie. 99 do 76. Ostatni hit. Kto padł? Kto padnie? Kto padnie? Kto padnie? Kto padnie? I chuj. Kto padł? Ktoś padł czy nie? Jest, padł. Padł czerwony, ktoś ostatni. Brawo dla Gildii Valiosa. Zacięta walka, oczywiście brawo też dla Gildii Bezszelestnych. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam do subskrypcji, komentarza oraz jebnij lajka na Facebooku. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne wojny z Samosa. Pa pa!